Cześć, cześć, witam Was w kolejnym odcinku. Jak widzicie, dzisiaj przed Wami troszeczkę Niemiec, Mercedes. Model, który w sumie darzę ogromną sympatią z uwagi na wiele ciekawych historii związanych w ogóle z tymi, z tymi modelami w skali jeden do jednego oczywiście. Pierwsza prawdziwa S-klasa, czyli tutaj mamy akurat wariant W sto szesnaście, oznaczenia czterysta pięćdziesiąt S L. Dwóch producentów znanych Wam oczywiście z spółek sklepowych w Polsce, czyli mamy tutaj Matchboxa, mamy tutaj Majoretkę na sześćdziesięciolecie. Standardowo oczywiście Majoretka w troszeczkę większej skali, ale ja, jak wiecie doskonale, w swoich filmach nie skupiam się głównie na tej skali, skupiam się raczej na samym wykonaniu tych modeli, więc uważam, że nie będę Was tutaj wybitnie tym zanudzał. Czemu w ogóle te modele znalazły się w mojej kolekcji? Czemu aż takim, aż takim dużym sentymentem darzę te, ten, ten wariant S-klasy? Otóż była taka ciekawa historia związana z pewnym francuskim reżyserem. Był taki film tłumaczony na polski, bo francuskiego nie znam. To była Randka, gdzie rzeczony kawaler pędząc ulicami Paryża właśnie w takim Mercedesie. Udawał się oczywiście na randkę, tak jak sama nazwa wskazuje, i był to taki film, który robił potężne wrażenie wtedy na, na, na widowni. Nie wiem, czy kojarzycie filmy Getaway in Stockholm, gdzie zamontowane były kamery i kierowca gonił przez miasto między ruchem ulicznym. No i teraz wyobraźcie sobie, że coś takiego zostało nagrane w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym roku. siedemdziesiątym szóstym albo siedemdziesiątym siódmym, już nie pamiętam dokładnie, ale tak mi się z pamięci to kojarzy. Jedynym odchyłem od oryginału, jeżeli chodzi o, <laughs> że tak powiem, efekty, było podłożenie silnika od Ferrari dwa siedem pięć, o ile mi pamięć nie myli, co zostało idealnie zsynchronizowane z ulicy, z cyklem, że tak powiem, na ekranie. Także naprawdę, naprawdę ciekawa historia, ale nie będę Wam zanudzał. Przechodzimy do konkretów. Zaczniemy sobie od Matchboxa. Czemu od Matchboxa? Z uwagi na to, że jest to chyba jeden z bardziej przehypowanych modeli, jeżeli chodzi o Moving Partsa. Fajne detale, jeżeli chodzi o tylne lampy. Jest to zdecydowanie duży plus. Dobrej jakości całkiem tampo, jeżeli chodzi o, o napisy, o logotypy.
Lampy przednie przypominają mocno te użyte w, w standardowej beczce, czyli W sto dwadzieścia trzy. No nie bez kozery na S-klasę. Długo mówiona amerykańska beczka, przynajmniej w Polsce, <laughs> z uwagi na nieświadomość niektórych, niektórych użytkowników. Felga standardowa dla e, również mainów z, z Matchboxa, czyli mamy te charakterystyczne kołpaczki. Baza jest plastikowa. E, chłodnica jest dodatkowo pomalowana, kratownica. E, wnętrze szczerze jakimiś tam wybitnymi detalami nie grzeszy. E, proporcje jak na Matchboxa są słabe. Nie uważam to za bardzo udany model, jeżeli chodzi o, o samo wykonanie i, i, i detale. I wtedy cena za ten model to było dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć minus jakaś promocja, załóżmy, no to kurczę. Model został wypuszczony w dwudziestym drugim roku, czyli <clears throat> trzy lata temu. I powiem Wam wprost, drugi raz bym tego błędu nie powtórzył. Totalnie, totalnie przehypowany model. Zresztą zobaczcie, nawet tutaj na logotypie ten samochód wygląda, jakby był postawiony na jakimś podwoziu Ziła. Zero takiego, takiej gracji, takiego, takiego rozmycia, jakiegoś tych rozciągnięcia tego, tego, tej karoserii. Jeśli chodzi o bazę, szczegółowość jest całkiem akceptowalna. No, raczej przypomina to maina. Szczerze, nie jestem wybitnie zachwycony tym, <clears throat> tym modelem i raczej mówię, wziąłem go z, przez taki słabość e, chwilową serca, że się tak wyrażę. E, nie przedłużając, przechodzimy do majoretki. I tutaj powiem szczerze, te proporcje już wyglądają dużo fajniej, dużo ciekawiej. Oczywiście nie jest to ideał, ale majoretka z uwagi na większą skalę, już nawet sygnowaną, inform-, informo-, informowaną na płycie, czyli mamy tutaj jeden sześćdziesiąt jeden, trzyma te proporcje dużo lepiej. Fajne jest to, że mamy lampy nie w tampo, tylko oczywiście jest to odlew szyby. Owszem, szczegółowość jest teoretycznie niższa, natomiast w praktyce wygląda to dużo lepiej. Ja przynajmniej takie, takie mam wrażenie. Mamy tutaj też ten efekt przejścia kierunkowskazów charakterystyczny dla, dla tego typu szeregu. <clears throat> Zresztą dla projektów z tego okresu, czyli W sto dwadzieścia trzy, W sto, W sto szesnaście, R sto siedem i tak dalej, i tak dalej. Duży minus trochę, chociaż gwiazda jest, ale to jest, no wiadomo, szczególik dosyć, <laughs> dosyć śmieszny. Duży plus za tą chłodnicę, za, za atrapę chłodnicy. Można to gdzieś tam zdetalizować, wrzucić sobie w chrom, tak samo jak zderzaki, w ogóle ta listwa, spójrzcie, gumowa przy zderzakach, miejsce na rejestrację. Naprawdę kawał fajnego, fajnego kastu pod tym względem.
Lampy tylne, zwykłe, standardowe malowanie. No tutaj mogli się troszeczkę bardziej postarać. Tampo, wybaczcie moi mili, na studio mnie jeszcze nie stać. <laughs> Tampo słabo czytelne. O, trochę lepiej. Trochę słabo czytelne, no ale coś tam jest. Gwiazda najważniejsze, że jest. Z tyłu już, kurczę, zabrakło tej gumy, niedomalowane. Być może jest to błąd. No ale gdzieś tam dla mnie akceptowalny, kurczę, no. Spód standardowy dla, baza standardowa dla majoretki z resorowaniem. Felga szprychowa. Czy to taki pasujący mocno, mocno wzór? Rzekłbym, że nie, ale zdecydowanie lepszy niż, niż ten w M B X-ie. Pomalowano oczywiście ramki wokół szyb na czarno. No, można było się pokusić o, o maźnięcie chromem. No ale taka konwencja tego modelu. Jeśli chodzi o wnętrze, no mamy już kierownicę odlaną w całości. Widać charakterystyczne zagłówki, słuchajcie, dla tamtego okresu, dla Mercedesa. Oczywiście nie jest to jakaś wybitna, wybitne odwzorowanie, no ale ten detal jednak cieszy. Ja odnoszę przynajmniej takie, takie wrażenie, że mnie to przynajmniej mocno ucieszyło. I jak widzicie, model dużo tańszy, bo te modele kosztowały w okolicach dwudziestu złotych. Model wyszedł w dwudziestym czwartym roku, czyli jest dwa lata młodszy, natomiast sam cast jest naprawdę, moim zdaniem, no klasę wyżej. <clears throat> Czy poleciłbym ten cast od Majoretki do zakupu? Widziałem gdzieś tam ogłoszenia w okolicach, nie wiem, jedenastu do dwunastu złotych na Vinted plus wysyłka. Kurczę, no, no i ochrona kupujących powiedzmy w okolicach dwudziestu do dwudziestu pięciu złotych jesteście w stanie się zakręcić. Jeżeli lubicie Mercedesa W sto dwadzieścia, W sto szesnaście tak jak, tak jak ja, no to naprawdę, naprawdę na budżetową pozycję, na zabawkową pozycję, bo o tym będę zaznaczał, o tym będę przypominał, jak najbardziej tak, polecam z czystym sumieniem i będziecie zadowoleni. Jeżeli chodzi o Moving Partsa, cast nie warty uwagi. Szczerze powiedziawszy, jeden z gorszych castów, jeżeli chodzi o Moving Partsa. Rzadko to mówię, ale mówię Majoretka przez to, że jest jednak tą większą skalą, zyskuje na tych detalach. Ten samochód bardziej przypomina tego W sto dwadzieścia, W sto szesnaście w oryginale niż ta wydumka od, od Matchboxa. W tym odcinku chyba to wszystko, nie będę Wam już przynudzał. Polecam oczywiście subskrypcję, polecam oczywiście udostępnianie, komentowanie, jeżeli macie swoje spostrzeżenia co do, co do tych modeli i zapoznania się z innymi treściami na kanale. Będzie mi bardzo, bardzo miło Was gościć u siebie. Także wszystkiego dobrego, do usłyszenia w następnym odcinku. Cześć!